Witam. Jeżdżę konno od 10 lat, a wciąż popełniam błędy. Jak każdy. Parę z nich zaczęło mnie mocno irytować, być może niektórzy z Was nawet nie zdają sobie sprawy z tego, że w ogóle je popełniają. W mojej jeździe przyszła pora na pozbycie się problemu, głównie z nogami, a konkretniej całą rotacją uda. Pomysł na amatorski tutorial jeździecki pojawiał się i znikał. Wreszcie się do niego zabrałam. Zapraszam do oglądania i dyskusji. Na początek chciałam wyjaśnić, nie jestem naturalsem. Jednak dobro konia powinno łączyć wszystkich koniarzy. Jeżdżę na wędzidle, halterze, bez ogłowia, bez różnicy, miszmasz stylów. Najważniejsze to dogadać się z koniem, a nie mu coś kazać, choć wiadomo, konsekwencja jest najważniejsza.
Patrz, mocniej w lewo. Do skutku w lewo. Do skutku w lewo, a ty patrzysz prosto, to pokazałaś kolejny raz koniowi, że może jechać sobie tam, gdzie chce. Wystarczy przeczekać.
Na filmiku jazda sprzed ładnych paru lat z moim ulubionym trenerem, który nauczył mnie nie tylko tego, jak jeździć, ale również tego, jak ważne jest podejście do konia, jak ten koń będzie nas postrzegał, jaką będzie sobie z nami ustalał hierarchię. Jak widać tutaj no nie byłam zbyt konsekwentna, koń sobie poszedł tam, gdzie chciał i w zasadzie do końca jazdy cały czas próbowała mnie wozić po różnych kątach. Dlatego pamiętajmy, jeżeli koń chce pójść tam, gdzie on chce, nie możemy mu na to pozwolić. Koń nie jest głupi, nie wejdzie nam ani w ścianę, ani w ogrodzenie. Trzeba do skutku skręcać tam, gdzie my chcemy. Wreszcie koń odpuści i zrozumie, że z nami to nie przelewki i że trzeba słuchać naszych sygnałów. Przez długie lata siedziałam tak. Rażą przede wszystkim odstawione kolana. Prawidłowe ułożenie nogi i stopy wygląda następująco. Stań w strzemionach, przykładając kolano i usiądź. Wcześniej obracałam same palce do konia. Efekt: bolące kostki i mięśnie w łydkach. Rotacja całego uda jest łatwiejsza. W prawidłowej pozycji nie da się ostawić palców, a do konia przylega bok łydki, a nie jej okrągła część. Po pierwszej takiej jeździe bolały niemiłosiernie biodra i mięśnie od wewnętrznej strony ud, ale warto się przemęczyć. Teraz nie jest to dla mnie zbyt dużym wysiłkiem. Zapewne znacie powiedzenie, jakie rozstępowanie, taka cała jazda. Pewien mądry trener mówił mi, że luźną wodzę można dać koniowi po jeździe. Po co więc stępujemy? No, żeby rozgrzać konia. Okej, spróbujmy więc zrobić parę przysiadów z głową przykurczoną do piersi. Ciężko, prawda? Pierwszy stęp, choć parę kółek, róbmy na totalnym luzie, dając koniowi możliwość rozciągnięcia się i rozgrzania kręgosłupa, który jest nie tylko grzbietem, ale też i szyją, o czym zazwyczaj zapominamy.
Pilnujmy również, by koń szedł w stępie żwawo, przekraczając tylnymi kopytami ślady przednich. Kolejną bardzo ważną, a często pomijaną niestety kwestią jest poruszanie rękami w stępie i w galopie. Jeśli koń jest ustawiony na pomocy, czyli potocznie mówiąc zganaszowany, okej, głowa jest względnie w jednej pozycji. W innym wypadku koń wykonuje potakujące ruchy, które często blokujemy użyciem wodzy. Zachowując lekki, elastyczny kontakt, pokazujemy: hej, nadążam za twoim ruchem, możesz się teraz ustawić tak, żeby było ci wygodnie. To samo w galopie. Nie możemy oczywiście przesadzić w stronę tak zwanego pompowania całym ciałem. Chodzi o podążanie za ruchem głowy konia, przez co sam chętnie z nią zejdzie na dół i do przodu.